Cześć, witam serdecznie w sto siedemdziesiątym trzecim odcinku mojej serii. Skoro był Janek Skrzek, no to musi być solowy Józef Skrzek i właśnie jemu poświęcam ten odcinek. Moi drodzy, oczywiście e, Józef Skrzek to głównie Breakout, potem Czesław Niemen i potem S B B. Natomiast e, kiedy jeszcze e, S B B święciło triumfy, już wtedy, a był rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy, czyli zaraz po nagraniu tak naprawdę albumu e, Pamięć, czyli trzeciego albumu S B B, Józef Skrzek nagrał swój pierwszy solowy album. Pamiętnik Karoliny. Pamiętnik Karoliny jest to pierwszy koncept album Józefa Skrzeka, e, pierwsza płyta solowa. Płyta specyficzna, dlatego że zadedykowana dzieciom. E, tutaj mamy mm, zdjęcie z puzli, można powiedzieć, Józefa Skrzeka, a tutaj mamy tytułową Karolinę. Karolina to dwuipółletnia, e, dziewczynka i, e, powiem szczerze, że jak to zawsze u Józefa Skrzeka bywało, e, jest to płyta koncepcyjna z pewnym zamysłem i nie bez powodu dedykowana dzieciom. Otóż, e, zaczyna się ta płyta narodzinami, a kończy się, e, wejściem w dorosłość, poznawaniem, poznawanie świata malutkiej, e, zaledwie dwuipółletniej wówczas dziewczynki. A zatem mamy narodziny, więc jeżeli się rodzimy, to mamy zabawki. E, potem, jak stajemy się troszeczkę więksi, idziemy do szkoły, czyli mamy utwór Szkoła. W szkole zawieramy przyjaźnie, mamy utwór Przyjaźń. E, potem się zakochujemy. To jest jedyny utwór, e, z, ym, zaśpiewany na tej płycie przez Józefa Skrzeka do słów nadwornego tekściarza S B B Juliana Mateja. Po miłości czas na przygody, czyli czas, ym, nastoletni. Potem koncert, czyli prawdopodobnie podejrzewam, że ten koncert to nic innego jak wejście już w dorosłość na taką skalę, e, jak ślub. Potem szczęście, czyli po prostu udane małżeństwo, udane życie rodzinne dorosłej już wówczas, podejrzewam, Karoliny. Potem wejście w świat i, e, sama Karolina, gdzie w finale tej suity znowu słyszymy tą dwuipółletnią dziewczynkę. No a potem ja bym powiedział, e, jeszcze rozwinąłbym tę płytę na następne etapy, chociażby starość i niestety śmierć. Ale to jest płyta o życiu.
Pierwsze mm, od narodzin, powiedzmy, po wejście w życie dorosłe. Genialnie jest to zrobione. Nawet Józef Skrzek pokusił się o zagranie tutaj słynnej ludowej piosenki, którą chociażby Mazowsze miało w swoim repertuarze, czyli słynnej Kukułeczki. S L P cztery tysiące trzy to numer katalogowy tego albumu, wydanie Pronitu. <clears throat> Drugi album em, Józefa Skrzeka to już powrót do tego, z czego Józef Skrzek jest znany, czyli od, do, do e, dźwięków progresywnych. E, S B B w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym nagrało płytę Welcome, czyli pierwszą płytę na rynek zagraniczny. Natomiast Józef Skrzek e, w roku osiemdziesiątym po nagraniu kolejnych dwóch albumów z S B B, czyli ze słowem Biegnę do ciebie oraz Memento, znaczy przed Memento, po nagraniu albumu ze słowem Biegnę do ciebie, wydaje drugi album Ojciec Chrzestny Dominika. Ta płyta jest zadedykowana e, mamie e, Janka i e, Józka, pani e, Marii. E, I tutaj jest też ciekawostka, że płytę zrealizowano, yy, yy, zaraz, nagrań dokonano w studiu Polskiego Radia Opole od marca siedemdziesiątego dziewiątego do marca osiemdziesiątego w czasie wolnym od koncertów Józefa Skrzeka. I tutaj mówię, już mamy to granie progresywne, dlatego że ten album, mimo tego, że jest zatytułowany Ojciec Chrzestny Dominika, nie znajdzie, yy, tutaj mamy notabene dwa e, utwory, yy, dwa utwory, ale y, tytułowego Ojca Chrzestnego Dominika na tej płycie nie znajdziemy. Znajdziemy dwa, y, bardzo, dwie bardzo y, rozbudowane kompozycje, Zaćmienie Słońca oraz Toczy się koło historii. Każda z tych kompozycji to na dobrą sprawę jedna strona longplaya, czyli mamy kolejne dwie prawie dwudziestominutowe suity od Józefa Skrzeka. Tę płytę wydały Polskie Nagrania. E, opatrzyły je numerem S X tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem. Tu już biały label e, Muzy, ale jeszcze, tak jak mówię, z kogutkiem. Trzeci album Józefa Skrzeka, wydany równolegle z płytą e, Memento z banalnym tryptykiem e, S B B, to Józefina. Podobnie jak płyta Welcome S B B wydana w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym. E, e, Józefina jest w pełni anglojęzyczną płytą. Nie wiem, czy Józef Skrzek już wtedy miał aspiracje, aby pokazać swoją muzykę na zachodzie, przecież równie dobrze z S B B też wspaniale mu się to udawało. Tutaj mamy w sumie dziewięć um, utworów, e, gdzie moim ulubionym z tej płyty jest Hang Under. Proszę bardzo, tak wygląda Józefina, a tutaj mamy, e, tutaj mamy e, zdjęcie Józefa Skrzeka. I jak to u Józefa Skrzeka bywało, e, kolejna płyta i kolejna dedykacja, tym, tym razem swojej żonie, niestety już nieżyjącej Alinie. E, płytę wydał Wifon w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym na klasycznym labelu Wifonu, bo Wifon generalnie znamy z takich labeli. E, były oczywiście wyjątki, numer katalogowy L P zero trzydzieści siedem, płyta wydana w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym. Jednak Józef Skrzek em, podjął się kolejnego wyzwania, e, pisania również muzyki filmowej. I tak udowodnił to e, swoim kolejnym albumem, e, gdzie napisał muzykę do filmu Piotra e, Szulkina Wojna Światów. Wojna Światów to przeciekawy album, jeżeli chodzi o okładkę, dlatego że w Polsce wówczas był stan wojenny, w związku z tym robiło się okładki z tak zwanej oszczędności. Płytę wydały ponownie Polskie Nagrania, opatrzyły tę płytę numerem S X dwa tysiące trzysta czterdzieści dwa. Yy, I tutaj mamy, proszę bardzo, praktycznie goły papier, ale najciekawszy jest środek, dlatego że w każdym egzemplarzu była ta okładka była zrobiona tak naprawdę z innych okładek płyt. I tutaj w środku na przykład mamy e, okładkę płyty e, wspaniałej sopranistki Agnieszki Kossakowskiej. Nigdy w Polsce nie widziałem po prostu w innej płycie, żeby okładka do Wojny Światów była robiona z innych okładek płyt. Po prostu robiło się tak, żeby zaoszczędzić papier, płyty, które się nie sprzedawały, em, po prostu tył okładki, jeżeli był biały, robiło się okładkę na szybko, sklejało się w dwie, robiło się okładkę i jest płyta.
To jest muzyka filmowa, natomiast płyta jak najbardziej warta poznania. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku Józef Skrzek nagrał płytę z nieżyjącym już świetnym saksofonistą Tomaszem Szakalem Szukalskim, który współpracował chociażby z Tadeuszem Nalepą. Natomiast tej płyty nie mam. Ona miała jakiś taki mm, łaciński, bym powiedział, tytuł. Natomiast kolejny album od Józefa Skrzeka, który posiadam, to płyta e, nagrana e, w Chorzowskim Planetarium, e, album Podróż w krainę wyobraźni. I tutaj, moi drodzy, jest to e, nagranie e, koncertowe, nagranie zrealizowane w maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku w Planetarium Śląskim, tak jak powiedziałem. E, I tutaj Józef Skrzek po raz kolejny zagrał na wszystkich instrumentach sam. Podróż w krainę wyobraźni live. Wydanie Pronit na licencji firmy Musicorama M zero zero szesnaście. E, Album ujrzał światło dzienne w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym. No i tutaj mamy znowu progresywnego Józefa Skrzeka, dwie kompozycje, Podróż w krainę wyobraźni, podzielony na dwie części, Katarzis, nie mylić z utworem Czesława Niemena, i, Apokalip- i Apokalipsik, czyli Apokalipsa. Kawał dobrego, rasowego, progresywnego grania. Proszę bardzo, mamy. E, moi drodzy, <clears throat> po tej płycie, o ile dobrze pamiętam, była jeszcze jedna, więc tej nie mam. Natomiast e, Józef Skrzek jest znany również z tak zwanych koncertów noworocznych. E, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku w gwardyjskim składzie, można powiedzieć po raz kolejny, e, mówię o zaproszonych gościach, których Józef Skrzek zaprosił do nagrania tego koncertu. E, Był to nowy rok e, z osiemdziesiątego ósmego na osiemdziesiąty dziewiąty rok. Tak powstała płyta Live. Ta płyta niestety nie miała najlepszych recenzji, ale jest jeden motyw, który ratuje tę płytę. Tutaj mamy w sumie tylko cztery utwory, ale mamy tutaj wspaniały, tak jak mówię, gwardyjski skład. Józef Skrzek na polimugu, minimugu, mikromugu i wokal, Leszek Winder, gitara elektryczna, Jerzy Kawalec, nieżyjący, tak jak mówię, basista grupy Krzak, Michał Giercuszkiewicz, perkusista, który ostatnie dwadzieścia kilka lat mieszkał w Bieszczadach, zmarł w roku dwa tysiące dwudziestym, i Ryszard Riedel, harmonijka i wokal. To jest jedyna płyta, słuchajcie, gdzie możemy usłyszeć, jak Rysiek Riedel śpiewa w, W udawanym angielskim, czyli tak zwanym norweskim. E, proszę bardzo. Z racji tego, że mówię, Rysiek nie znał języka angielskiego, więc improwizował i robił to świetnie. Numer katalogowy S X dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt siedem. I kolejna płyta Józefa Skrzeka, którą szukam do dzisiaj, to wydany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku już w laminowanej okładce album e, ponownie przez Polskie Nagrania. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym Józef Skrzek wydał ostatni winyl Wracam. To jest szczególna płyta, e, dlatego że to była chyba pierwsza płyta, gdzie tekstowo e, zaczęła Józefa Skrzeka wspomagać jego e, niestety już nieżyjąca żona Alina. E, Wracam, to dość ciężki temat na winylu. To jest płyta, której szukam do dzisiaj.